Lose control.
Witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj jedziemy po stary nowy nabytek. Nie planowaliśmy, no ale wyszło jak wyszło, trafiło się. To jedziemy. A co? No to zobaczycie w filmiku. Trochę was trzeba podtrzymać w niepewności. Ja jadę traktorem, bo już byliśmy, ją oglądaliśmy. Jadę traktorem. Oni jadą samochodem, bo brat przyjechał z dziadkiem. To jadą autem. Sprawdzę olej jeszcze. Olej jest, jak widzicie. A co jak, to się dowiecie niedługo. Już ujechaliśmy 5 kilometrów, a jest dokładnie 9. Mamy tam. Daleko nie jest. Pojechałem już 30 ruskim kilometrów. Rusek idzie. Zboża kukurydzy, o. Ładnie wam powiem. Żółte już się robią. Mam nadzieję, że mnie słychać. Czarno się zrobiło, rano burza, w nocy ładnie popadało, a teraz znów grzeje. U was też dajcie znać w komentarzu. Tam nic nie będę nagrywał, nagram coś znowu. To wam opowiem, jak to było, co i jak. Dojeżdżamy do wioski. Na sero. Bliżej niż dalej. Jak się kieruje, skupi się na jeździe, to tam do drogi ubywa. A nie jest tak daleko. Jeszcze jesteśmy w trasie, jeszcze ze 2 kilometry i dojedziemy. Brata jeszcze jakoś nie widać z dziadkiem, chyba za drugą drogą pojechali, nie wiem. A coś to się chmurzy, chmury, o, takie niebieskie, coś popada pewnie jeszcze. Ale dobrze, niech pada zboże, o, i kukurydza jak ładnie rośnie, no zboże to już tam wiadomo, nie, już się ciemne robi już. No ale na kłos, co popadało, to już się trochę przyda. No teraz do trawy, kukurydzę, kartofle, to tak.
Droga dziurawa. Siuda. Potem dziadek będzie wracał. Ja potem z bratem samochodem. No już prawie dojeżdżamy, no jeszcze mówię, niecałe dwa już teraz i będziemy na miejscu. Nie, coś nagram. Coś nowego. Nowy nabytek. A to już w domu. Stary od nas odjedzie, nowy przyjedzie. No właśnie tak. Ale to zobaczycie niedługo. Tak jak widzicie, kupiliśmy przyczepę. No ale coś więcej wam opowiem w domu. To jedziemy pomału, co wtyczka wypadła, bo za licho była włożona. Ładnie światła świecą. Wszystko jest na legalu. I dziadek już też dojechał, wszystko wam opowiem co i jak. Przyczepa drugi właściciel. My jesteśmy trzecim właścicielem. Jest na mnie umowa spisana. Mówię, tego to trzeba na mnie zarejestrować. Mówię, tak jak i ciągnik. Teraz już mam zniżki, to można brać. Porównamy tamtą przyczepę, a tą. Czy niższe ma burty, czy nie. No ale to wszystko zobaczymy, jak będzie się sprawować. Szczelne burty ma, wszystko ma, bo zboże nią było wożone. Więc wiecie, jak jest. Wszystko na legalu.
Właśnie wam mówię, coś opowiem o tej przyczepie. Daliśmy obiad, kawę wypiliśmy. No powiem, że burty to równe, bo to jest ta sama przyczepa, 3,5 tonówka i 3,5 tonówka. No, że nasza była bez papierów. Dzisiaj po nią przyjeżdża kupiec lawetą, ją raczej już zabierze, no ale to mniejsza z tym. Tutaj wam powiem, opony wszystkie cztery nowe. Jestem jej trzecim właścicielem, o widzicie. Podłoga jest tu drewniana, ale jest ona tego, na tą podłogę jest położona blacha po prostu. Zaraz wam pokażę, patrzcie, opony, bieżnik to jeszcze ho, ho, ho. Powiem, wszystko zdrowe, burty jeszcze zdrowe, tutaj do powietrza. Światła, wszystko działa, jak widzieliście, jak jechaliśmy, o. Burty jeszcze zdrowe, potrzymałem trochę. U nas też na zimę jest zawsze chowana, więc aby latem nie stoić, ale tyle co tam u nas to na paręnaście lat z głowy, wam powiem. Tutaj dyszlem pokręcić, a tu to jest kurde delikatnie, ładnie chodzi. Ma do drugiej też światła podłączenie. A podłoga tak wygląda. Nie ma dziurów, nic. Widać, że zboże było włożone. No ona w lesie nic nie woziła drzewa, wejdziemy. Pokażę, o, podłoga. Zdrowa, ładnie się trzyma. Nic się tam nie ugina, nic. A co do ceny, zgadujcie. Ile dałem za nią, ile mogłem dać z papierami. Jeśli zgadniecie, to wam powiem, ile mógłem za nią dać. Jak myślicie? 9 kilometrów. To było w Jonnym kupywane od gospodarza, nie od handlarza. Stojała, wam powiem tyle, że w internecie stała za czwórkę na OLX-ie. Coś wam nagram, jak to tam będzie ktoś zabierał, to coś też w tym samym filmie rzucę. Tą samą kupiliśmy, tą samą sprzedajemy. Jest zarejestrowana na mnie. No mówię, co tu więcej mówić, no wszystko jest sprawne. Na chodzie. Rejestracja zostaje ta sama, bo z tego samego województwa kupiona. Moje 9 km stąd. No dobra. Widzimy się potem, jak będzie zabierał tą. Coś z tego też nagram. No idziemy właśnie tą przyczepę. O 7 będzie, za godzinkę. Idziemy przyczepę przyprowadzić tamtą 60, bo lepiej będzie można wjechać. Tutaj wczoraj ładowacze mi łapy zahaczyły. Otwieramy. No, puszek jak zwykle.
I na lawetę wjedzie, może wam coś nagram, zobaczę, jak się uda. Chyba że będę w ciągniku, no to nagram, jak już będzie odjeżdżać, czy jak tam, coś wam na pewno dogram. Z tego, o kurna, jedną ręką to wam powiem, że nie robota. Dobra, palimy 60. Tura podnosimy, 60 tyż. Odpalamy. Bieg wyłączamy. Olejem by tu trzeba, bo zachlapane, o, jeszcze tutaj niepowycierane, zapomniało się. A to czas i tak widzicie. Dobra. Jak ładnie idzie. Zaciągnijcie. Ja wam powiem, że kierowca ze mnie do tyłu to słaby kręci. Cofać przyczepą ciężko mam. Na parę razy jak cofnę, ale ciężko, ciężko. Ja. Jak widzieliście, przyczepa pojechała, nic nie nagrywałem, tak, bo mówię, nie pytałem się o zgodę. Wiecie, jak jest. Ciągnikiem jej po prostu nawet nie wpychaliśmy, miał ściągarkę i wciągarką wciągnęliśmy, bez ciągnika się obyło. No i pojechała, no. 2150 za nią wzięliśmy, dokładnie. A gdzie ona pojechała, to był na pewno handlarz, a gdzie ona pojechała, no powiem, nie wiem. Ja sprzedałem, kupiłem drugą. Zobaczymy, jak to będzie. Dziadek tu drapkę oper. Dobrze, że zobaczyłem, bo kurde, nie wiem, co on tutaj młodził. Aby wam się przydały ledy, chociaż z przodu, bo tam z tyłu to tam jeszcze, jeszcze. Dzisiaj nie wiem, czy mówiłem, jest 22 lipca. Sobota. Mam nadzieję, że odcinek wam się taki spodoba. Z kupna i ze sprzedaży przyczepy. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję. Widzimy się już w dalszych odcinkach. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa.